Siemanko, z tej strony Jkb. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w coś podobnego do PC Building Simulator. I no, sorry, że nie było odcinków przez tydzień, bo wyjechałem do babci i dziadka, więc nie było jak nakręcać. No to ja teraz no zbudujemy komputer, bo ostatnio wyszło sporo aktualizacji, więc muszę ulepszyć komputery. Będę teraz ulepszać czarno-żółty. No to trzeba wziąć komputer, no i czarno-żółty. No i taki komputer robimy sobie. Ja też bym chciał mieć taki komputer, jak w tej grze mają. Te komputery są super. Dobra, to teraz ramik do komputera leci. Dobra. No i jeszcze dwa. Jak ktoś jest początkującym, to właśnie w tych gorszych trochę płytach głównych tylko można dwa ramy sobie zamontować. A w tych lepszych to już cztery. To już pros jest, te lepsze. Ale nie takie byle jakie to są płyty, to są takie na maksa, najlepsze. Trzywiatraczkowa karta graficzna. No to ktoś musiał się postarać, żeby tą grę zrobić, bo to jest tak dopracowane. Nie mówiąc o tych monitorach, które mają kwadratowe te. Pokażę za chwilę. Bo są takie monitory, które mają kwadratowe końcówki. Niby, że wszystko ładnie, a tam jest kwadratowa końcówka. Jkb1345. Nasz komputer. Usuwamy ten żółty. No i dajemy go. O, co ja chciałam zrobić? Gdyby tego nie było, to ja bym sprzedał ten komputer. Uff. Dobra. To u góry niby, że jest ten fajny monitor. Tutaj jest takie fajne zakrzywienie, ale tu już jest na ostro. Właściciel tej gry, właścicielowi chyba nie chciało się robić. No to kupimy jeszcze. Zobaczę, czy była jakaś aktualizacja.
Muszę zobaczyć, ile ja mam itemków. 4 do 4 komputerów. A, to ja muszę 3 dokupić. 3. Dobra. Tutaj się coś zmieniło? Musiał coś dokupywać nowego? Nie, tu się nie zmieniło, ale choć szkoda, że nie mam premium. Ja mam taki monitor właśnie. Fajny. Znaczy podobny. Nie dokładnie ten, ale podobny. Tylko że z czarną obramówką. Dobra. To wracamy i budujemy dalej komputerki. No komputer, jaki teraz... Jaki teraz mój komputer? A czarno-pomarańczowy. Ale nie, te komputery są przepiękne. Ja chyba ten dam na główny z filmiku, ten obrazek. Ale to jest piękne. Dobra, ten biały niezbyt. Ale te dwa są piękne. Może jeszcze któryś z tych będzie piękny. Liczę na każdy komputer. Czarno-pomarańczowy. Jak się pokoloruje komputer, jak będzie się zawsze kolorować komputer, to zawsze więcej będzie po prostu za niego kasy. To jest fajne. Szybko to leci. Jak się jest doświadczonym, to tylko dwa kliknięcia i ma się już komputer. Szkoda, że nie ma takich typów, którzy po prostu przychodzą sobie do mojej, do sklepu, no i idą i składają zamówienie na komputer. To by było czarny, pomarańczowy. Dobra, jest. To już nie. Nie rozumiem, dlaczego te wszystkie części mają już gotowy ten kolor w tych nowszych, bo wtedy wiadomo, że już ma się ulepszony ten stół, no i kto by niby miał ulepszony budynek bez tych kolorów, bo trzeba ulepszać ten stół, żeby można kolory zmieniać tych rzeczy. No to właśnie nie rozumiem tego.
Nie rozumiem tego, że części mają różne kolory. Przecież czemu nie można przy kupywaniu sobie ustawić tych kolorów? No, do właściciela! Jak właściciel ogląda ten film, to błagam, żeby coś z tym zrobili. Dobra, to co ja miałem A, dobra. Sprzedajemy i położymy. Ale mamy 1 bilion aż. To nam starczy na... Czemu nie chce mi... A, w tej grze nie ma sprinta. No to będę musiał jeszcze te komputery podrasować. Znaczy, nie podrasować, tylko bardziej sprzedać i zrobić nowe. I teraz błagam, żeby ten niebieski komputer wyglądał lepiej. Żeby wyglądał bardzo fajnie. No to tu dajemy czarno-niebieski, tak? Czarno-niebieski. Zauważyłem, że te najlepsze komputery teraz to mają LEDy zawsze. Tak samo mój, nie ma tam, nie jest taki super mega ekstra, ale obudowę dobra, ma z LEDami. I tą płytę główną też ma z LEDami, no to jestem ciekawy, dlaczego te lepsze komputery właśnie mają takie właśnie z LEDami, te bardziej gamingowe. Pamięć. Ile to ma? 16 terabajtów ja tam widziałem? Czy mi się tylko... Tak. Takie dwa to ile to jest? 30... 32 terabajty na komputerze, no. Ja mam na komputerze chyba z 1 terabajt, a mi to wystarcza w 100%. Ostatnio zapełniłem swój jeden dysk. Mam w planach robić odcinki jeszcze z Forza Horizon 5, SPC Building Simulator, no i jeszcze mam tam sporo gier innych. Jeszcze mam Teardown.
No i tak się fajnie gra na komputerze. Szkoda, że w tej grze nie ma możliwości na przykład grania na komputerze. Usuwamy ten, sprzedajemy i położymy nowy. Ładnie wygląda. Ale ten jest zdecydowanie najlepszy. Piękno, samo piękno, to też. Ale nie mówię, że inne są brzydkie. Inne też są ładne. Te dwa. Co, 2 biliony już golda? Ale to za szybko jest. Te usunę już.
When I say I'm falling for you, right before the sunrise.
Nie bije.
When I say
Zapomniałem. Jaki?
when you say
Dobra, szary i różowy. Dobra, szary i różowy muszę zrobić.
right before the
Szary i różowy.
when I say
No to zrobimy na początku różowy.
when you say I miss
Dobra. Nie wiem, wygląda trochę jak biały. Tak samo jak szary wygląda jak biały. No dobra, będzie widać trochę tego różowego.
when you say I miss
Fajna muza w tej grze. Ogólnie polecam. No to ramik leci. Ile ma ten RAM?
when you say I miss.
512 giga, więc 4 to 2 terabajty RAMu. To naprawdę dużo. Ale nie wiem, czy istnieje taki komputer właśnie, taki ekstra mega. Taki jak w tej grze. Można sobie tylko pomarzyć niestety. Ale w przyszłości może wymyślą takie komputery. Szkoda, że nie ma napisane, ile giga ma karta, parametry w ogóle różnych rzeczy. Nie rozumiem, dlaczego właśnie komputery często są czarno-czerwone. Ja wolę bardziej te tęczowe. Że zmieniają się kolorki. Na przykład mam taką fajną klawiaturę. Taką tęczową. Jak nazwać komputer? XCV? Dobra, może być. Save. I kładziemy go. Place. No i ładnie się prezentuje. I teraz szary tylko został.
Ale ten komputer jest naprawdę tęczowy. Jest tęczowy, po prostu tęczowy. A te to są po prostu do swojego koloru dostosowane. I te wolę, żeby miały jak najwięcej LEDów, bo są bardzo podobne do tych, co były trochę wcześniej. Tu są LEDy i tu są LEDy, ale te mają lepsze LEDy. Szkoda, że nie wykorzystałem jeszcze tych, bo wcześniej używałem je. Nie, ja ich w ogóle nie używałem niestety. Może kiedy będę robić rebirtha, będę je używać. A są te nowe obudowy. Pamiętam, że ja tak przeskakiwałem. Zrobiłem tak, tak, przeskoczyłem, miałem to. Od razu przeskoczyłem na to. Jak miałem golda, kupiłem to, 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 no i od razu to. Tutaj części komputerowe za premium. Dobra, ostatni komputer lecimy. To będzie czarno-szary. No to czarny. Proszę nie wyglądaj jak ten. Jak biały. Będzie jak biały. Może ciemniejszy trochę. Czarny, szary. Dobra, biały, ale bez tego połysku. To jest biały. A czarny będzie na maksa czarny, to nie. Ramik. Szary. Ten komputer chyba będzie tym najładniejszym. Czarny, szary. Czarny, szary. Nie wiem dlaczego, ale ten komputer naprawdę wygląda jak biały. A mi o to nie chodziło. Czarny, szary. Dobra. To będzie ostatni komputer. To będzie ostatni komputer. Dobra. Czarny, szary. Czarny, szary. Premium Colors. No dużo tego jest. Nie powiem, że mało. No bo bardzo dużo jest tego.
O. Jeszcze tylko te Other Coin. Dobra. Czarno-szare. GHJ. Dobra. Kładziemy komputer. No i mamy piękny zestaw komputerów. Piękne są. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. W następnym zrobimy te komputery tutaj. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!